Dobry wieczór. Ja chciałem się zapytać tych, którzy witali Jezuska. Co się zmieniło? Co mogło się zmienić? Powiem tak, jak my sami się nie zmienimy, to kto nam może pomóc? Pomóc? Kto? Żywy Chrystus. Ja mówię o królu. Bo król ma koronę. Król Chrystus Emanuel, który głosi anioł ziemski Bogdan z Rudy Śląskiej, Urszula Olszewska głosi o Ojcu, naszym Królu Chrystusie Emanuelu. Tak więc Chrystus raz się narodził, ponad 2020 lat temu. Będąc żywym Bogiem, jakie przyszło na świat. Betlejem Efrata, najmniejsze jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie Chrystusa od Jego początku, od dni wieczności. Więc Chrystus wszystko we wszystkim ma pełnię. Jest Bogiem. Król ustanowiony na Syjonie. Psalm drugi.
Werset 6. Przecież ja ustanowiłem sobie króla na Syjonie, świętej górze mojej. Ustanowiony król. Chrystus, Emanuel. I głosimy, mówimy, kto jest królem, nie Pan. Jedyny król, który ma koronę. Nie modlimy się do takich obrazków. Widzimy obrazki? Nie modlimy się do takich obrazów. Tak więc jest jedynym nauczycielem Król Chrystus Emanuel. Mateusza, rozdział 23, werset od 8 do 11. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście między sobą braćmi, siostrami. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. A kto jest w niebie? Chrystus, który jest nad nami.
Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz. Jeden. Chrystus. Jeden. Największy z was niech będzie waszym sługą. Największy niech będzie sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Tak więc między sobą powinniśmy przebaczyć. Między sobą. Mateusza, rozdział 6 i werset 14. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebiański. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Tak więc nikt nie jest sprawiedliwy. Nikt nie jest sprawiedliwy, bo każdy zgrzeszył. W pierwszym Adamie, a mamy żyć w ostatnim. A ostatni Adam jest Chrystus, który zrodził synów i córki w Jego prawdzie, miłości, sprawiedliwości, uczciwości, wierności.
Prawa, które powinna ją być na żywych sercach. Prawa, które wypisze Chrystus na żywych sercach. Hebrajczyków, rozdział 8, werset 10. Takie jest przymierze, które zawrę z domem Izraela. Po owych dniach, mówi Bóg, nadam prawa moje w ich myśli i wypiszę je na ich sercach i będę im Bogiem, a oni będą mi synami i córkami. Tak więc stańmy się synami i córkami, przyjmując za Ojca Króla Chrystusa Emanuela, bo jest Ojcem, zrodzeni Jego prawdy. Nie tylko raz w roku może rodzina być zjednoczona. List do Galatów, rozdział 3, werset 26. Wszyscy bowiem przez wiarę jesteście synami i córkami Bożymi w Chrystusie. Bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa.
Nie ma już Żyda, ani bowiem nie ma już niewolnika, ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny, ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym. W Chrystusie Emanuelu. Jeżeli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama, dziedzicami zrodzenie z obietnicą. Tak, zaufać żywemu Bogu, Chrystusie, Emanuelu, bo narodził się ponad 2020 lat temu w Betlejem, mieście judzkim. Mateusz, rozdział 1 i werset 23. Oto dziewica pocznie i porodzi Syna Bożego, któremu nadadzą imię Emanuel. Emanuel. Bóg z nami. Jan, brat w Chrystusie, tak napisał. Jana Ewangelia, brata w Chrystusie. Rozdział 1. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A Słowo ciałem się stało. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy chwałę Chrystusa, chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca.
Pełen łaski i prawdy. Także wszystko we wszystkim otrzymał Chrystus od Stwórcy. Bo Stwórca ma jedynego Syna jednorodzonego, Chrystusa. Chrystusa. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się synami, córkami Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego. A imię Jego przyszło na świat światłość. Mateusza. Bóg z nami. Michała, rozdział 5. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Nowe Izrael jest w Chrystusie.
List do Rzymian, rozdział 2, werset 28. Bo Żydem nie jest ten, który nim jest na zewnątrz, ani obrzezanie nie jest to, które jest widoczne na ciele. Ale prawdziwym Żydem jest ten, kto jest nim wewnątrz. Wewnątrz. A prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca, duchowe, nie zaś według litery. Ten, który ma obrzezane serce duchowe, i ten właśnie otrzymuje chwałę nie od ludzi, ale od Boga. Prawdziwi czciciele czczą w duchu i prawdzie Chrystusa. Ewangelia Jana w Chrystusie, brata, rozdział 4. Samarytanka, która była przy studni, nie została ochrzczona w wodzie. Właśnie Chrystus rozmawiał z kobietą, która czerpała wodę ze studni.
Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Chrystus: Wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek nie od Żydów. Początek nie pochodzi od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu prawdy. Bóg jest duchem, więc by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu prawdy. Prawdziwi czciciele oddawają cześć i chwałę żywemu Bogu, jakim jest Król Chrystus Emanuel. I nie narodził się dzisiaj, tylko ponad 2020 lat temu. Jest Bogiem żywym i jest wśród nas. Tak jak mówi i głosi Bogdan Ciecierski z Rudy Śląskiej, Urszula Olszewska, siostra w Chrystusie. Głosimy o jednym Ojcu, bo Bogu żywym, prawdziwym, bo mieszka w nas.